Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, w jak łatwy i szybki sposób możemy sprawdzić, czy jajko jest świeże i nadaje się do zjedzenia, czy też nie. Wystarczy do naczynia nalać wodę i następnie delikatnie umieścić w tej wodzie jajko. Jeżeli jajko, tak jak tutaj widzicie, opada nam na samo dno, to znaczy, że jest świeże. Do drugiego naczynia wrzucę drugie jajko. No i spójrzcie, to jajko unosi się nam na powierzchni, a więc jest to jajko ewidentnie nieświeże i jego jeść nie powinniśmy. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam.